Najpopularniejszym silnikiem w tym samochodzie jest cztery sześć litrowy benzyniak V osiem o mocy trzystu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Dostępna jest również wersja hybrydowa. Pięciolitrowy silnik benzynowy w połączeniu z silnikiem elektrycznym wytwarza czterysta sześć koni mechanicznych. Zdecydowanie nie powinni bać się hybryd i L S. Niektóre pogłoski, że instalacje hybrydowe i silniki elektryczne są bardzo drogie w utrzymaniu i zawodne, nie mają podstaw i niczym nie różnią się od konwencjonalnych samochodów benzynowych. Faktem jest, że podczas hamowania energia nie zamienia się w niepotrzebne ciepło, ale gromadzi się w akumulatorach niklowo-metalowo-wodorkowych, a podczas przyspieszania zgromadzona energia zapewnia dodatkową porcję momentu obrotowego na koła napędowe. Jeśli mówimy o zwykłej benzynie czwartego czerwca, to przy normalnej konserwacji niezawodność tych jednostek napędowych jest po prostu legendarna. Praktycznie nie ma awarii, nie ma obolałych miejsc, więc przy normalnej konserwacji samochodu możesz przejechać nim trzysta i czterysta tysięcy kilometrów. Również sama praca tej jednostki V osiem jest bardzo przyjemna, miękka, bez dodatkowego hałasu i wibracji. Również jak na tak duży samochód zużycie paliwa jest bardzo dobre. Jeśli mówimy wyłącznie o samochodzie benzynowym, zużycie paliwa może przekraczać piętnaście litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym. Na autostradzie takie samochody zazwyczaj zużywają około dziesięć litrów. Skrzynie biegów benzynowego Lexusa L S i hybrydy są różne. Model L S czterysta sześćdziesiąt jest wyposażony w konwencjonalną, hydromechaniczną, ośmiobiegową automatyczną skrzynię biegów. L S sześćset godzin posiada elektromechaniczną skrzynię biegów, która jest dwustopniowa, a przełączanie z jednego na dwie następuje automatycznie po osiągnięciu prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W trybie sportowym elektronika symuluje działanie osiem biegowej automatycznej skrzyni biegów, ustalając wirtualny bieg. To pudełko nie jest często instalowane w samochodach Lexusa, ale jest już od dłuższego czasu. Nie ma wątpliwości co do niezawodności ośmiobiegowych automatycznych skrzyń biegów. Niektórzy właściciele narzekają, że z biegiem czasu przy zmianie mogą pojawić się lekkie wstrząsy, ale tak naprawdę dzieje się to po tysiącu dwustu kilometrach. Dzieje się tak, jeśli nigdy nie wymieniasz oleju. Jeśli chodzi o przekładnię hybrydową, to też nie ma ona złej opinii, jednak prawda i statystyki są bardzo małe. Tych samochodów nie jest aż tak dużo. Wielu właścicieli twierdzi, że po stu tysiącach kilometrów wnętrze zaczyna brzmieć, to znaczy pomimo tego, że plastik wizualnie wygląda na wysokiej jakości, ze wszystkich stron słychać skrzypienia i dźwięki. Krytykuje się także jakość skóry. Jest bardzo cienki i miękki, łatwo go zarysować. Ale historia zawieszenia nie będzie niestety tak bezchmurna. Są tu problemy, które mogą kosztować właściciela używanego Lexusa L S całkiem sporo.
Zawieszenie pneumatyczne wyposażone jest w amortyzatory z regulowaną sztywnością, a możliwość zmiany położenia nadwozia doskonale dopasowuje się do każdego profilu drogi, jednak zmiana na placu budowy nie będzie tania. W zasadzie żywotność amortyzatora pneumatycznego wynosi sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, jednak aby przedłużyć jego żywotność, należy szczególnie po sezonie zimowym oczyścić amortyzatory pneumatyczne z odczynnika i osadów, które do nich przylgnęły. Najprawdopodobniej między sto a sto pięćdziesiąt tysięcy będziesz musiał wymienić całą serię cichych bloków, pylników i tak dalej, ale jeśli ciche bloki, pylniki nie są tak drogie, to wśród nieprzyjemnie drogich warto wymienić dźwignię. Jeśli jeździsz nieostrożnie, będziesz musiał je wymieniać prawie raz na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przed zakupem używanego L S należy zdiagnozować przekładnię kierowniczą. Jest tu elektryczny z silnikiem elektrycznym bezpośrednio na zębatce i dlatego w przypadku awarii wymaga wymiany całego zespołu, a to jest dość drogie. Jeśli chodzi o lakier, to nie jest najlepszy. Nie, w żadnym wypadku samochód nie rdzewieje, cóż, jeśli mówimy o odpryskach i małych zadrapaniach. Tutaj pojawiają się łatwo, to znaczy możemy stwierdzić, że metal jest wysokiej jakości, ale obraz jest cienki.